Siemanko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale i witam was razem z gaenali.
Dzień dobry.
Moi drodzy, dzisiaj taki troszeczkę oldschoolowy odcinek, ale to dlatego, że wrzuciliśmy sobie taką bardzo dziwną mapkę na Minecrafta, w której jest tylko i wyłącznie taki wielki, nie wiem, to są wrota? Co to może być?
Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, ale widzę, że pan zombiak już tam czeka, już tam oczekuje, więc ja go wyprzedzę.
Poczekaj, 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 zobacz, co tu się dzieje, otwiera się coś. Poczekaj, proszę mi tu nie przeszkadzać, to jest ważne, to jest ważne.
No możesz go zostawić, pan się spali.
Wszyscy chcą zobaczyć, co się tam w środku dzieje. I wiesz co, zamknęli, zobacz, przestraszyli się nas, zobaczyli, że tutaj walczymy, że jakaś się tutaj przemoc dzieje.
No, tak może być, tak może być.
Halo?
Ej, o dobra, rzeczywiście.
O, jest, jest, jest. Dzień dobry, witam, witam serdecznie.
Jejku, już się bałam, <laughs> że zepsuliśmy coś.
Gdzie my jesteśmy? Chwila, chwila, chwila. <gasps> Ja wiem, co to jest. Hej, chodź, czekaj, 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 chodź, chodź, chodź.
To jest jakieś laboratorium? Co tu jest?
Ja wiem, co to jest.
Co?
To jest fabryka guzików, takich dziwnych guzików, nie takich guzików minecraftowych, ale takich guzików, które robią różne rzeczy.
Co to jest? A, takich guzików do koszuli.
Widziałaś kiedyś taki filmik na YouTubie, gdzie ktoś jest zamknięty w takim pomieszczeniu i tam jest mnóstwo różnych guzików i na różne rzeczy robią? To są dokładnie te guziki.
Nie?
Poczekaj, czekaj, czekaj.
Okej.
Ja ci pokażę. Dzień dobry, witam serdecznie. Widzę, że pan tutaj pracuje nad guzikami. O, jest jakiś? Chodź, chodź, pokażę ci. Chodź, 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 chodź.
Czy ty właśnie ukradłeś mu guzik?
Tylko... Nie, pożyczyłem. Możemy się tutaj zobacz. Tu nikt nas nie zauważy, zamknij drzwi tylko za sobą. To jest ich sypialnia. Uwaga, zobacz. Jest takie coś.
Nie, nie dotykaj tego czerwonego guzika. Zobacz, jak on tutaj niebezpiecznie wygląda. Ty zamierzasz go nacisnąć?
Ale to właśnie jest. To właśnie o to chodzi, żeby nacisnąć czerwony guzik. Uwaga. Uwaga. I...
Czy coś wybuchnie? <gasps> Co? Co to są za krowy?
To był guzik od deszczu krów.
A...
Te guziki są takie dziwne, różne.
<laughs>
Poczekaj. Tutaj są... Co my tu mamy? O, tu jest kolejny. Bad Pigs.
Co on robi? Czy to coś wybuchnie?
Złe... Nie wiem, zobaczmy. Uwaga, uwaga. I...
I co się dzieje? Ja nic nie widzę.
Coś się... Ja też nic nie... <gasps> Okej, dobra.
Co ci? Przepraszam bardzo, one są na ciebie wkurzone.
Tak, te świnki zdecydowanie są bad, więc...
Aha, czyli ten guzik sprawiał, że świnki cię nie lubią.
Ale hej, poczekaj, czekaj, czekaj, nie wchodź tam.
Rozumiem.
Ja mam pomysł.
Czego? Jaki?
Bo tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo dużo innych guzików. Ja bym chciał je wszystkie przetestować. Co ty na to, żebyśmy sobie te guziki stąd wzięli i przetestowali je na zewnątrz, zobaczyli, jak działają i do czego służą.
Tylko i wyłącznie pożyczyli, a nie ukradli, prawda?
Tak. To ja mam taki pomysł. Ty szukaj w jednej części tego laboratorium, ja poszukam w drugiej części laboratorium i spotkamy się na zewnątrz, dobra? Dobra. Dobra, hej, ja już jestem. Gdzie ty?
Psst, psst.
O, jesteś.
Mam.
Masz, super.
Kto pierwszy testuje?
To może ty trzymasz już w ręku.
Dobra.
Co masz? Co masz? Co masz? Co masz?
Nie wiem. Nie wiem, to...
Żółty. Żółte to są chyba jakieś legendarne. Dawaj, dawaj.
A czy ja je naciskam?
I...
A, dostałam po prostu randomowy potionek i dostałam, zobacz, jak wysoko skaczę.
To było słabe.
No nie był niebezpieczny, no co?
Ja mam coś lepszego.
Dawaj.
Uwaga, uwaga.
Co?
I...
Czoklet! Ale te potionki cały czas mi działają!
Co?
Ja teraz mam truciznę!
<laughs> No cóż, to pozwól, że ja teraz aktywuję mój i...
Co? Idę do wody.
Wyłączyłem grawitację. To może być problem.
Idę do wody, chodź tu, chodź tu, chodź tu szybko!
Czy da się to wyłączyć?
To nie przemyślałeś tego?
To może przetestuj kolejny od razu.
Tak, tutaj? Jak jesteśmy nad wodą?
Chwila, czy może da się wyłączyć? Da się wyłączyć?
Wiesz co, wydaje mi się, że musimy poczekać po prostu.
Chyba niekoniecznie, ale zobacz, to działa na wszystkie moby, tam też jakaś świnka lewituje. Dobra, tak czy inaczej, proszę, zapraszam.
Ja mam z jakiegoś powodu, przepraszam bardzo, guzik strachu. Czy tu coś się dzieje? A wiesz co, nie wiem, czy jakikolwiek strach jest, ale na pewno tutaj widzę, że moby wyskakują z wody.
Wiesz co, chyba zepsuliśmy to wszystko tym pierwszym guzikiem. O, jest!
A!
Żyjemy!
Czoklet, musisz szybko, bo ja mam tylko i wyłącznie jedno pół serduszka mam.
Okej, poczekaj, coś znajdę, coś znajdę, coś znajdę. Na przykład to.
Nie szukaj, bierz pierwszy z brzegu!
Biorę, uwaga. Halo?
Tylko żeby on nie był niebezpieczny.
Guziczek? Czemu on nie działa?
Wiesz co, zepsułeś swoje guziki, prawda? To chcesz mi powiedzieć.
Guziku? Guziku, proszę zadziałaj. I... O!
Coś tu się wydarzyło!
Zadziałało, patrz, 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 patrz. Teraz nawet jak masz pół serduszka, to się nie musisz martwić. Masz pełen secik.
O! O!
Wiesz co, ja też chyba sobie pełen secik wezmę, bo tutaj się naprawdę dzieją czasami dziwne rzeczy. O, okej. Pyk, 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 pyk. Doskonale. To co? Teraz ty.
Mój nazywa się No Chunk Button i wiesz co, problem polega na tym, że ja wciąż dostaję... A! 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 Nie, to tak nie miało wyglądać!
Chcesz mi powiedzieć, że wszystkie guziczki, które trzymaliśmy, leżą teraz na samym dnie czanka?
A możemy tam... Zobacz. A, dobra, ja tam zejdę wodą, ja tam zejdę wodą. Widzisz, jaka jestem tutaj pomocna, fajna i pomysłowa?
Czyli będziemy... O nie, bo to zaraz tam lawa zaleje! Co się stało?
Czoklet?
Czemu spadłem? Zbieraj te guziki, zbieraj te guziki, zbieraj te guziki. Szybko, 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 szybko. Dobra, mamy wszystko, tak?
Tak.
Nie zostało oblane.
Nie powinno, powiem ci szczerze. Weź tylko te, które, nie wiem, które były twoje, ale ja mam wszystkie w ekwipunku.
<sighs> Czy ty masz może jakieś jeszcze zbrojkę nieużywaną? Bo tak jakby mi one...
O, diamencik. Diamencik. O, diamencik.
Zbroja!
Gdzie?
Zbroja dla mnie! Nie, nie masz? <gasps> Masz! Dobra, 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 dobra. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Wiesz co? Chyba te guziki się zepsuły, jak spadliśmy na sam dół, bo ten jest jakiś taki dziwny, zgliczowany. Co jeśli się stanie coś złego? Naciskam, ok?
Dobra, próbuj.
Uwaga!
Ale wiesz, że jesteśmy w dziurze, jeżeli cokolwiek się stanie, to ja za to nie odpowiadam.
I czy coś się stało?
Jeżeli coś miało na nas spaść, to trochę będzie, wiesz, trzeba poczekać na to.
On chyba był naprawdę zepsuty.
Kolejny guzik to jest w jakiś sposób jakaś drużyna aksolotlów?
Czy to będą twoje ziomeczki?
Dzień... Nie wiem, ale
I czy one potrafią chodzić po lądzie i nie będą miały problemów?
właśnie chcę je zaprowadzić do wody. Wody, chodźcie, chodźcie!
Wyglądają, jakby sobie spokojnie radziły. To wiesz co? To przy okazji, uwaga, uwaga, ja spróbuję one hit button. O! Czy to znaczy, że będę mógł na jednego hita rozwalać ludzi?
Nie próbuj nawet na mnie, nie próbuj nawet na mnie, nie dotykaj mnie!
Jakiś chętny? Jakiś chętny? Poczekaj, może jest chętny tutaj pod wodą. Mamy chętnego na dnie. Dzień dobry. One hit? Uuu, one hit.
Dobra, w takim razie kolejny guzik, a jeszcze zanim go nacisnę, chciałam powiedzieć, że tutaj był taki mały zombiaczek i moje aksolotly dla niego walczyły, znaczy za mnie walczyły i wiesz, z nim walczyły. Jestem naprawdę z nich bardzo dumna i...
One się tu pojawiają cały czas.
Tak, bo to są moje ziomeczki. Dobra, w takim razie Big Boys Button, czyli wielkie faceci!
Dobra, dawaj. Czy one cię atakują, czy one są twoimi...
O! Nie.
One cię próbują ugryźć. Zobacz, to jest jak ten pelikan, który próbuje kapibarę zjeść. <laughs>
No niestety jesteście moimi ziomeczkami, nie ma jedzenia.
Dobra, uwaga.
Proszę bardzo, teraz ty.
Kolejny guzik, Best Trader. Czy on rzeczywiście jest Best Trader?
O nie.
Co?
Nie, nie, panie, panie!
O, hej! On mi chce sprzedać guziki za diamenty. Ale my chyba nie potrzebujemy, prawda?
Ale po co? Idź pan. Znaczy, wiesz co, ja mam diamenty, jeżeli potrzebujesz.
Wiesz co? Odsuńmy się od nich, bo one nam trochę tutaj psują widok i jeszcze deszcz zaczął padać. No cudownie. Czy masz może guzik, żeby wyłączyć deszcz?
Nie, ale mam za to guzik burzowy. Zobaczmy, jak on działa. O!
Friendly Wither was struck. Friendly Wither?
Gdzie był Wither, przepraszam bardzo?
Czy te aksolotle to są po prostu withery, które...
<gasps> Tak!
O, to by miało sens.
Tak mogło być! Dobra, poczekaj, ja spróbuję w takim razie nacisnąć go jeszcze raz, zobaczyć, czy moich ziomeczków też tu walnie.
Chyba też. Wiesz co?
Ale oni są tak mocni, że po prostu nic ich nie da się pokonać.
Ja mam Magic Creeper.
Dawaj, teraz ty!
Czym jest Magic Creeper? Magic Creeper?
On był taki magiczny, słuchaj, że po prostu jak ten się zgubił w kapeluszu magika.
Magic Creeper mi zniknął. Co to ma być? Nie, ty masz lepsze guziki. Dawaj, pokaż, co masz jeszcze innego.
Lepiej się odsuń, ponieważ tutaj mam przy sobie guzik TNT.
Okej.
Odsuwasz się?
Czy to się odpaliło? One się chyba nie odpaliły, wiesz?
O Boże, o Boże, o Boże!
<laughs>
Nie, nie, odchodzę!
Nie zauważyłaś? Nie zauważyłaś, że ci się obok ciebie pojawiło?
Nie, nie! <laughs>
A propos diamentów. A propos diamentów. Uwaga, uwaga. Guziczek. Guziczek?
Czoklet, uważaj!
A! Wiesz, że...
<laughs>
Poczekaj, tutaj się naprawdę rzecz... A dobra, przepraszam, już myślałam, że ten creeper został zjedzony.
Że creeper zamienił się w drzewo. Powiem ci, że duże, duże to drzewko jest całkiem.
Tak, do tego diamentowe.
To co ty teraz masz?
Czoklet, szybko, zobacz, moi fani już za mną idą. Musisz szybko użyć kolejnego tego przycisku.
Okej, to kolejny zgliczowany. Oby był potężny.
O, wspaniale. Cudownie.
Co się wydarzyło?
Zniknęli moi fani.
Czy ja zgliczowałem ci twoich fanów?
Nie wiem, ale nie ma ich.
Ale mam jakiś dziwny dźwięk dookoła siebie.
Może, słuchaj, może oni są niewidoczni?
O!
Może zaraz się pojawią?
Nie wiem.
Nie mam zielonego pojęcia, ale naprawdę ja ci bardzo dziękuję za to, że to zrobiłeś.
Spróbuj coś. Spróbuj coś zrobić teraz ty.
Ja teraz mogę użyć Master of Resistance button, czyli będę bardzo tutaj silna. Próbuj mnie walnąć. Dawaj, dawaj. Dotknij. A, słuchaj, nic mnie to nie dotknęło.
Nic?
Dawaj jeszcze raz.
To poczekaj, czekaj, czekaj. Może mam coś z mocą. Nie, niekoniecznie. Mam tylko te...
Nie, to ja bym nie chciała. Jakby z mocą mnie nie musisz dotykać.
Mam tylko zgliczowane. Mam water breathing, ale to nas chyba nie interesuje. O! Ale ja mam mojego fana. Uwaga.
Jakiego?
Uwaga.
Pokaż.
Mój nowy fan to...
Czoklet? Coś ty zrobił tym ostatnim przyciskiem? Dlaczego wszystko jest niewidzialne?
Mam Friendly Ravager. Czy to byli twoi fani?
Super! Gdzie on jest? Gdzie on jest, kochanie?
Jest niewidzialny?
To słuchaj, dla mnie wyglądasz <laughs> jakbyś po prostu tak sobie siedział w powietrzu.
Tak czy inaczej, co masz ciekawego do kliknięcia?
Ach, ja mam, słuchaj, przycisk, który niczemu nam się nie przyda, czyli po prostu zboże dla diamentów. Nawet go nie używam. Ja tutaj sobie przyprowadzę moich kolejnych przyjaciół, ale tym razem będą to psiaki. Gdzie one są?
O! Czy ja zrobiłem... Czy to był guzik, który powodował, że wszystkie moby są niewidzialne?
Kochanie, jakby ja cię bardzo proszę, gdzie one są?
To ja może kliknę kolejny guzik, prawda? Zapomnijmy o tym, że tu są potwory, które są niewidzialne.
Tak. Absolutnie.
Co się? O, o! Czy ty to widzisz?
O, o! Ja wychodzę, ja wychodzę, ja wychodzę, ja odchodzę, ja nie dotykam ciebie w ogóle, ja się z tobą nie przyjaźnię. Nie znamy się, człowieku.
My się może odsuńmy od tamtego miejsca.
Pierwszy raz cię widzę. Pierwszy raz cię widzę na oczy.
To była lawa z nieba.
Okej, w takim razie ja używam mojego zgliczowanego przycisku, który nie mam zielonego pojęcia, co zrobi.
O, o.
Czy ja już go nacisnęłam?
O, o. Chyba tak. Czy coś się zmieniło?
Gdzie?
Czy masz jakiś efekt na sobie?
Słuchaj.
Nie?
Przypuszczam, że może mam, chociaż ja niczego nie widzę.
To teraz patrz.
Wow! Po prostu on był zgliczowany, był zepsuty.
Duplicate enemies. Czyli mogę sobie moich wrogów podwoić, tylko po co?
Wow. Zduplikować swoich ziomeczków.
Jak tutaj nie ma żadnych wrogów.
Nie wiem, żeby się sprawdzić.
To inaczej, mam coś lepszego. Diamonds, Explosions and Chaos.
Pokaż!
Więc mam diament.
Czoklet! Proszę tutaj nie wybuchać.
To nie ja. Dostaję diamenty, ale też chyba dużo rzeczy wybucha dookoła mnie, prawda?
Przypuszczam, że tak. O! Wiesz co?
Czy to znaczy, że...
Czoklet, no! Gdzieś ty polazł?
Chodźmy stąd, chodźmy stąd, chodźmy stąd.
Co to się Ale wiesz, że przecież ty będziesz miał wybuchy za sobą, to będzie za tobą chodzić.
To może będziemy biec szybciej, jak dam czas szybciej?
A nie, bo teraz czas szybciej jest i szybciej wybuchy!
To chyba nie o to chodziło. To był dobry, to był bardzo zły pomysł. Max Experience. Może coś skraftujemy. Max Experience? I? Mam 24 tysięczny level, ale to nam wcale nie pomogło. Ale przynajmniej nie wybucham.
Okej, to ja w takim razie...
Przynajmniej nie...
Uważaj!
Czy to jest wielkie TNT? I czy ty w nim siedzisz?
Tak, to jest...
Nie, uf, myślałem, że w nim jesteś uwięziona.
Nic się... <gasps>
To wiesz co? Ja proponuję, żeby może nie bawić się więcej takimi guzikami.
Przepraszamy panów w laboratorium. Nie powinniśmy nigdy ukraść tych guzików.
Dokładnie, dokładnie.
To są państwa tylko i wyłącznie te własności i my idziemy.
Oni w ogóle powinni produkować tylko guziki, które dają ci nieskończoną ilość bogactwa i tyle. To by wystarczyło, prawda?
Wiesz co, no nie wiem, no ja widzę, że tutaj ja mam aksolotla wciąż, jakby jeden ze mną został.
O, no to ty masz przynajmniej przyjaciela, moi ravagerzy chyba utknęli gdzieś. Tam widzę daleko gdzieś TNT, ale... O, zobacz! Z nieba, gwiazdka z nieba spada, o tam, daleko.
<laughs> O, pierwsze, słuchaj, zaczynamy Wigilię już?
<laughs> Tak czy inaczej, moi drodzy, morał z tej bajki jest taki, że
Nie kradnijcie niebezpiecznych guzików.
tak, jak macie czerwony guzik, to nie klikajcie, bo to, że czerwony to jest szybki kolor, wcale nie spowoduje, że będziecie szybcy. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć.